Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale ze zdrapkami. W dzisiejszym odcinku na zdrapki wydałem trzynaście złotych, a zdrapki są następujące. Po pięć złotych gorąca i ekstra pensja i za trzy złote zdrapka WinGo. Także mam nadzieję, że któraś z tych zdrapek przyniesie mi dzisiaj szczęście. Także żeby nie przedłużać, to przechodzimy już do zdrapywania. Zacznijmy może od zdrapki ekstra pensja. No i trzeba tutaj zdrapać wygrywające liczby i później szukać tutaj w tych, y, właśnie te wygrywające liczby. Jeżeli trafimy, mamy przypisaną do tej liczby wygraną. Także zaczynamy. Najpierw drapiemy Twoje liczby. Nasze wygrywające liczby to trzynaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia dwa i siedem. To są nasze wygrywające liczby, także szukamy. trzydzieści dwa, dwadzieścia trzy, czyli bardzo bliziutko, dwanaście, również bardzo blisko, szesnaście i osiemnaście. Niestety w pierwszej, y, rundzie się nie udało. Druga mamy zero dziewięć, zero osiem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć i jedenaście. Także niestety, kochani, zdrapka ekstra pensja nie przyniosła nam dzisiaj szczęścia. Także przechodzimy do kolejnej zdrapki. Ta zdrapka to jest zdrapka gorąca. I zasady jak przy ekstra pensji, z-, najpierw zdrapujemy wygrywające liczby i później szukamy w Twoje liczby. Także a nasze liczby dzisiaj w gorącej to pięćdziesiąt siedem czerwone, dwadzieścia dziewięć, osiemnaście i szesnaście. Także szukamy. I tu mamy zero osiem, czterdzieści dziewięć, dziewiętnaście, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt cztery czerwone, niestety to nie nasze, czterdzieści sześć również nie nasze, dwadzieścia pięć również nie ma, pięćdziesiąt sześć, bardzo bliziutko, ale to nie nasza liczba, to było sto sześćdziesiąt złotych do wygrania, trzydzieści siedem i ostatnia czterdzieści siedem. Także zdrapka gorąca również nie przyniosła nam dzisiaj wygranej. Także przechodzimy do ostatniej już trzeciej zdrapki. Jest to zdrapka Wingo. No i zacznijmy może od bonusu. W bonusie znajdź oba napisy Win i Go i wygraj przypisaną kwotę. Także patrzymy, mamy Win i czy będzie Go? No niestety nie mamy Go. dwunastu złotych nie wygraliśmy, ale mamy dwie szanse jeszcze, także przechodzimy do pierwszej planszy i zaczynamy od pola start. Pole start i teraz W sześć, G pięćdziesiąt dwa, I dwadzieścia cztery, N trzydzieści osiem, G czterdzieści dziewięć, W piętnaście, I dwadzieścia dwa, G czterdzieści sześć, O sześćdziesiąt sześć, N czterdzieści cztery, G pięćdziesiąt jeden, O siedemdziesiąt pięć, N czterdzieści jeden, I dwadzieścia sześć, O siedemdziesiąt, I dwadzieścia jeden, O sześćdziesiąt jeden, W jedenaście i mamy stop. Także no niestety w pierwszej planszy się nie udało. Przechodzimy do drugiej planszy. Zaczynamy od start. G pięćdziesiąt osiem, G pięćdziesiąt siedem, W dziesięć, I szesnaście, I dwadzieścia cztery, W cztery, W dwa, N trzydzieści jeden, N trzydzieści jeden, O sześćdziesiąt jeden, N czterdzieści, G pięćdziesiąt cztery, N czterdzieści pięć, W dziewięć, I dwadzieścia trzy, G czterdzieści siedem, I dwadzieścia jeden, O sześćdziesiąt siedem. I mamy stop. Także tutaj też się nie udało, także kochani, na trzy zdrapki niestety nie udało nam się nic wygrać, ale nic nie szkodzi, gramy dalej. Ja zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania, do komentowania i będziemy działać dalej właśnie ze zdrapkami. Także zapraszam Was już gorąco na kolejne odcinki, a za dzisiaj Wam już bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.